Polski Serwis Kawowy dotarł gdzie?
Do Koszalina.
Witam Cię, Jacku. Jacek dołączył do naszej grupy Polskiego Serwisu Kawowego na ulicy.
Witam Cię, Łukasz. Zwycięstwa 242 w Koszalinie.
Dużo ludzi Jacka kojarzy. Od 10 lat Jacek naprawia tu ekspresy. Zapraszam Was do środka, chodźcie. Bardzo fajne miejsce. Mnóstwo ekspresów do naprawy, co znaczy, że mnóstwo ludzi tutaj Jacka odwiedza. Słuchajcie, są nasze ekspresy. Każdego częstujemy pyszną kawą. Są nasze kawy. Jacek, obiecujesz każdego poczęstować?
Tak, wszyscy dostaną dobrą, pyszną kawę i czekoladkę.
Także kawa, czekoladki są. Zobaczcie, cała oferta naszej kawy wjechała tutaj, więc kawa Fragrante, wszystkie rodzaje, czekolada, chemia, filtry, oczywiście wspaniałe czekoladki, herbaty i cały wybór ekspresów, czajników, przelewowych ekspresów, młynków. Oczywiście mamy też ofertę ekspresów gastronomicznych typu Questo, typu Barcher, ale oczywiście u Jacka cała nasza oferta jako grupy Polski Serwis Kawowy jest dostępna. O, jak już operator jest tu, chodźcie, zobaczcie, Jacek naprawdę naprawia, to nie jest, tu się robi robotę, zobaczcie, cała masa sprzętu, tu jest Królestwo Jacka, więc naprawdę, zobaczcie, ile złomu, więc Jacek naprawia, od 10 lat robi robotę, naprawa ekspresów nie ma przed nim żadnych tajemnic, prawda?
Chodź. Tak. Staram się Państwu pomagać.
Ale oprócz, tak, ale że często ekspresy się psują i czasami się nie opłaca naprawiać, możecie u nas zakupić ekspresy, bardzo fajną chemię dobrać. Także witamy Jacka w naszym gronie i zapraszamy tutaj do Koszalina i do naszego wspólnego już tutaj serwisu.
Dziękuję Ci bardzo, że przyjechałeś.
Także polecamy się.